Poznaj Kasię. Są rzeczy, których Kasia nie lubi, ale wie, że musi je zrobić. Kasia dba o swój wygląd. Myśli też o swoim zdrowiu. Badam się, więc mam pewność. Bezpłatne badania cytologiczne.
Okazuje się, że wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w sprawie podwyżek opłat za żłobek miejski w Otwocku nie jest dla większości otwockich radnych wystarczającym argumentem przeciwko pobieraniu wysokich, nieekwiwalentnych opłat. Zamiast stworzyć nową, wolną od VAT uchwałę i zwrócić rodzicom bezprawnie pobierane pieniądze, radni odwołują się od wyroku do Najwyższego Sądu Administracyjnego za namową wiceprezydenta Artura Brodowskiego.
Moim zdaniem ta uchwała, która jest proponowana, myślę, że bardziej przez pana Brodowskiego niż przez pana prezydenta, bo tam pan Brodowski na pewno jest autorem tej uchwały, tego projektu uchwały, to nie jest to dobry pomysł. Ja jakby już na jesieni tamtego roku wskazywałem, że te wszystkie uchwały, które wprowadzały podwyżki, są niezgodne z przepisami prawa. No i na dzień dzisiejszy Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie stwierdził nieważność nie tylko tych uchwał zmieniających i wprowadzających stawki, ale także uchwały pierwotnej, tej, która ustalała stawkę 200 zł. I tak naprawdę podejmowanie uchwały o złożeniu skargi kasacyjnej do Naczelnego Sądu Administracyjnego nic jakby w tej sprawie nie wniesie. Podjęcie uchwały przez państwa o złożeniu skargi do Naczelnego Sądu Administracyjnego no spowoduje tylko i wyłącznie to, że to rozstrzygnięcie powiedzmy zapadnie, nie wiem, za 9, za 10 miesięcy, jak miało to miejsce w Warszawie.
My od tej uchwały powinniśmy się odwołać, natomiast co do dalszych prac nad uchwałą dotyczącą wysokości opłat będziemy pracować. Podstawą wynoszenia tych opłat jest jeszcze umowa cywilnoprawna zawierana pomiędzy dyrektorem żłobka a rodzicami. Tym bardziej, że jeżeli byśmy nawet przyjęli, że te uchwały będą uchylone, to i tak przecież rodzice korzystali z tych opłat. Nie sądzę, żeby w postępowaniu cywilnoprawnym akurat było tak, że będziemy musieli te opłaty zwracać.
Jak widać, wiceprezydent Artur Brodowski liczy na to, że opłat w ogóle nie trzeba będzie zwracać rodzicom, mimo stwierdzonego przez sąd faktu, że podwyżki były niesłuszne, a pobierana do tej pory opłata narusza zasadę ekwiwalentności.
Ja tylko się dziwię na końcu skwitowaniu z początków wypowiedzi mojego przedmówcy, że system opłat o charakterze ryczałtowym obowiązywał również przez dwie kadencje, kiedy radnym był pan Dariusz Kołodziejczyk i jakoś przez 8 lat nie miał, że tak powiem, czasu na to, żeby podnosić tego typu argumenty.
Jest to argument chybiony z Pana strony, bo w 2011 roku, kiedy weszła w życie nowa ustawa i była podejmowana uchwała, ja radnym już nie byłem. Kiedy ja już nie byłem radnym w 2011 roku, została uchwalona nowa ustawa, która dotyczy opieki nad dziećmi w wieku do lat 3 i właśnie po przyjęciu tej ustawy jakby weszło w życie nowe orzecznictwo i tak naprawdę zamiast brnąć w te postępowanie sądowe, które doprowadzi do sytuacji, że przez ileś jeszcze miesięcy będzie pobierana opłata, która nie powinna być pobierana, a rodzice, mając na uwadze fakt, że jest to stwierdzenie nieważności, czyli nie wywiera skutków od samego początku, tak jak w Warszawie będą mieli prawo wystąpić pierw z wnioskiem, a później z roszczeniem do miasta o zwrot tych pieniędzy. Tak więc powinno się to odbyć w taki sposób, że Rada Miasta powinna odrzucić, moim zdaniem oczywiście, tą uchwałę i przyjąć uchwałę, która wprowadzałaby stawkę godzinową.
Tak się niestety nie stało. Drogą głosowania podjęto decyzję o zaskarżeniu wyroku WSA do NSA.
Proszę Państwa, 12 głosów za, 1 przeciw, 1 wstrzymał się, 7 osób jest nieobecnych. Uchwała została podjęta.